Mike Todd, największa miłość Elisabeth Taylor, uwielbiał obsypywać swoją ukochaną biżuterią. Otrzymała od niego wiele ważnych historycznie klejnotów, wcześniej należących do francuskich i angielskich królowych czy indyjskich maharadżów. W swojej książce My Affair with Jewelry wspominała rubinowy komplet otrzymany od męża, pisząc w następujący sposób. Wynajęliśmy willę La Florentina tuż za Monte Carlo około trzech miesięcy po ślubie. Byłam w domu i pływałam w basenie, a Mike wyszedł na zewnątrz, żeby dotrzymać mi towarzystwa. Gdy wyszłam z basenu i objęłam go, on powiedział: chwileczkę, nie ruszaj się. Wtedy pokazał mi czerwone skórzane pudełko, a w środku rubinowy naszyjnik, który błyszczał w ciepłym świetle. Był jak słońce rozżarzony, jakby z czerwonego ognia. Najpierw Mike założył mi go na szyję i się uśmiechnął, a potem pochylił się i założył mi pasujące kolczyki. Następnie przyszła kolej na bransoletkę. Ponieważ nie było wokół lustra, musiałam spojrzeć w wodę. Biżuteria była tak wspaniała, rozdzierająca czerwień na błękicie jak obraz. Po prostu wrzasnęłam z radości, objęłam szyję Mike'a i pociągnęłam go ze, za sobą do basenu. To był idealny letni dzień idealnej miłości. Po śmierci aktorki w dwa tysiące jedenastym roku trzyczęściowy komplet stworzony przez Cartiera został sprzedany oddzielnie na aukcji domu aukcyjnego Christie's. Cartier kupił naszyjnik za blisko cztery miliony dolarów, kolczyki i bransoletka zostały sprzedane odpowiednio za siedemset osiemdziesiąt oraz osiemset czterdzieści tysięcy dolarów. Obecnie naszyjnik można oglądać w Muzeum Wiktorii i Alberta, w którym znajduje się obecnie ogromna wystawa poświęcona Cartierowi.